Dzień dobry, kochane moje, witam Was serdecznie. Justyna Krawczyk, Jak być szczęśliwą kobietą. Ostatni dzień już wyzwania, naszego wyzwania listopadowego Zasługujesz na szczęście. dwudzieste pierwsze spotkanie, kochane. I to jest piątek, piątek, piąteczek, piątunio. Czyli ostatnie spotkanie na, <laughs> na żywo w tym listopadowym wyzwaniu. I ja od razu, gdybym zapomniała powiedzieć na sam koniec, to od razu Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że tutaj byłyście. Za te wszystkie obecności o siódmej rano, za te wszystkie nieobecności, a odsłuchiwanie później po, po południu w swoim czasie, za wszystkie komentarze, za wszystkie Wasze informacje, za wszystkie wiadomości, za podziękowania, <laughs> za piękne słowa, Kasiu, kochana, za tą wczorajszą wiadomość, po prostu niesamowicie ciepłą i wspaniałą i tak sobie myślę, że to wszystko miało, miało ogromny sens. Wiecie, ja ta, tak sobie myślę, że um, chciałabym zakończyć ten, to wyzwanie w jakiś taki niesamowity sposób e, i jakimś cudownym tematem. I tak sobie myślałam, chodziłam i myślałam, myślałam w ogóle, co to ma być i co to powinno być. Cześć, Agnieszko. E, I tak czekałam po prostu na jakąś inspirację, czekałam na, na wasze komentarze i przyszło do mnie, po prostu przyszło do mnie, wiecie jak to czasami jest, po prostu <laughs> czeka się, czeka, myśli, myśli i główkuje, a czasami po prostu ta inspiracja przychodzi z zewnątrz, więc dzisiaj a, ostatni live w naszym wyzwaniu listopadowym Zasługujesz na szczęście dwudziestym pierwszym już, pod tytułem Jak się robi dobro. <laughs> Ja myślę, że to jest taki temat, o który moglibyśmy, mogłybyśmy zapytać dzieci, one, one naprawdę by fantastycznie odpowiadały i, i by nam podpowiadały w ogóle, czym jest dobro i a, od czego można za, zacząć po prostu taki, a, takie funkcjonowanie każdy dzień a, no, z taką życzliwością wobec przede wszystkim drugiego człowieka, ale nie tylko wobec przyrody, wobec zwierząt, wobec w ogóle świata. No ale dobrze, do czego ja chciałam dzisiaj nawiązać? Chciałam nawiązać właśnie do Kasi, od której wczoraj dostałam e, wiadomość. Z Kasią poznałyśmy się wiele lat temu. Oczywiście do, jak zwykle dokładnie nie pamiętam kiedy, kiedy to było, ale to musiało być, nie no, to musiało być bardzo <laughs> dawno temu. Ale myślę, że siedem lat plus pięć, Boże, dziesięć, dwanaście, znowu nie wiem, ale wiecie, no tak, myślę, że około dwunastu. I słuchajcie, zaczynałam wtedy... Um, Zaczynałam wtedy pracę w korporacji i pamiętam, że byłam bardzo podekscytowana i bardzo szczęśliwa, wiecie, to tam po prostu takie amerykańskie, amerykańskie marzenie, <laughs> amerykańska korporacja. I wtedy na tamten czas absolutnie przyznaję, że to było po prostu jak złapanie Pana Boga za nogi i bo ogromnie się cieszyłam. Uciekałam wtedy z francuskiej korporacji <laughs> do amerykańskiej i dostałam pracę na stanowisku koordynatora do spraw zakupów wewnętrznych. I ta, bo ja pamiętam, że ta rekrutacja była bardzo trudna, wieloetapowa. Na koniec byłam ja z dwoma jeszcze innymi kandyda- kandydatami.
<laughs> I na koniec właśnie jakimś cudem, jakimś, nie wiem, wysiłkiem pewnie i pracą, a rzeczywiście to ja, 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 ja zdobyłam tę pracę, ja zostałam zatrudniona. Natomiast rzeczywiście takie stanowisko koordynator do spraw zakupów wewnętrznych budził po prostu od samego początku duże wątpliwości, ponieważ by-, byłam taką osobą, miałam takie stanowisko, które będzie koordynowała i sprawdzała, no, w jaki sposób wydajemy pieniądze spółki, czy wydajemy je dobrze, czy wydajemy je słusznie, czy nie płacimy zbyt wysokich cen, więc od razu byłam na takim trochę w linii ognia, kochane. I pamiętam, że długie, długie godziny musiałam spędzać w dziale finansowym, żeby rzeczywiście przyglądać się tym fakturom, robić różne raporty. Tam była naprawdę kawał, kawał roboty do, do zrobienia. No i tak sobie myślę właśnie z perspektywy czasu, że od razu miałam pod górkę i e, od razu e, wiele osób było negatywnie do mnie nastawionych. Jak ja szłam rano do tego działu finansowego, to <laughs> od razu miałam ból brzucha, bo po prostu widziałam, jak szefowa działu finansowego na mnie patrzyła, ale nie tylko patrzyła, po prostu była totalnie nieżyczliwa, bardzo, ale absolutnie niemiła, wręcz agresywna. Jak ją pytałam o jakieś wyjaśnienia, bo tam były różne jakieś kodyfikacje, kody e, tych wydatków, które dla mnie były po prostu jakąś czarną, nieznaną magią, to ona potrafiła mi tam często w języku angielskim potrafiła mi odpowiedzieć, jak nie wiesz, to weź sobie słownik do angielskiego i sprawdź. Więc to było naprawdę bardzo niemiłe i tak jak być szczęśliwą kobietą, tak ja wam zawsze, kochane, mówię, cały czas wiem, gdzie jest dobro, gdzie jest zło, co jest czarne, co jest białe i to absolutnie było czarne. Ale w tym dziale właśnie była, była Kasia. Była Kasia, która wczoraj do mnie napisała i tak sobie myślę właśnie, że to jest ta życzliwość i to dobro, o którym dzisiaj mówimy. Kasia, jako jedyna z działu, było tam ich, nie wiem, z sześć, osiem osób, zawsze, ale to zawsze <laughs> z takim uśmiechem na buzi mnie witała. Zawsze, kiedy widziała, że ja mam jakiś kłopot, to od razu mówiła, słuchaj, to może ja ci pomogę, w czym mogę ci pomóc? Z takim uśmiechem dziewczyna po prostu zawsze. To było coś niesamowitego. Dzisiaj, Kasiu, kochana, wiem, że odsłuchujesz albo teraz, albo, albo, po swoim, albo w swoim czasie. Bardzo serdecznie ci za to dziękuję, bo wiecie, kochane, my sobie myślimy, że właśnie ta życzliwość czy dobro to jest coś wielkiego, kiedy my, nie wiem, pojedziemy do Afryki, zbudujemy szkołę, to jest ogromna rzecz, ja wiem, ale że, że to dobro i robienie fajnych, dobrych, miłych rzeczy, które są przede wszystkim, wiecie, takim skutkiem od razu natychmiastowym dla nas, bo jak my robimy dobre rzeczy, to po prostu my natychmiast sobie robimy dobrze, ale są po prostu, mają ogromną moc i można właśnie zacząć od tych drobnych i, i takich w sumie nic nieznaczących czasami, a ogromnie znaczących, bo ja dzisiaj do Kasi i, i, i ten jej uśmiech pamiętam do dziś. E, możemy to po prostu robić od zaraz. Cześć Marta, cześć Renata, witajcie, cześć Kasiu, cześć Jolu, cześć Agnieszka. Witam Was bardzo, kochane, serdecznie już w ostatnim dniu listopadowego wyzwania Zasługujesz na szczęście. I pamiętam później Kasia przeszła do działu księgowego bodajże. Ja w międzyczasie zostałam, zostałam szefową działu administracji, po prostu robiłam wszystko, żeby tam Kasię do siebie ściągnąć i finalnie się udało, <laughs> kochane.
Bo ja po prostu chciałam otaczać się takimi ludźmi. Nie dość, że Kasia była zawsze uśmiechnięta i zawsze cudowna i dla każdego zawsze znalazła dobre, dobre słowo, to po prostu była bardzo dobra w tym, co robi i ja wiedziałam po prostu, że jeżeli Kasia się o coś poprosi, Kasi się, się zleci jakieś, nie wiem, zadanie, jakąś pracę do wykonania, to ja wiedziałam po prostu, że to będzie zrobione. Więc takie połączenie naprawdę po prostu, no cud, chodzący cud. Dobrze, czyli co? Um, jak robić to, jak robić to szczęście, jak robić to dobro? Zobaczcie w taki drobny, drobny sposób, prawda? I ja bym chciała Was, kochane, dzisiaj zapytać, cześć Ewelinko, o kochana, cześć, witam Cię, dwudziesty pierwszy po prostu zaliczona nieobecność, jesteś tutaj zawsze z nami. I, jak możemy robić to dobro, kochane? Jak wam, co Wam przychodzi do głowy? Piszcie tutaj bardzo Was proszę, napiszcie, co, co Wam przychodzi do głowy. W jaki sposób możemy robić właśnie takie, takie dobre, fajne rzeczy, żeby zacząć już dziś. Gdzie ta życzliwość się zaczyna, gdzie się kończy. Ja to sobie wypisałam właśnie, ten, ten uśmiech, zobaczcie, że nam się wydaje to takie banalne, ale na podstawie tej historii z korporacji amerykańskiej i tej mojej Kasi, ja po prostu wiem, jak to wiele zmienia, takie właśnie życzliwe nastawienie do drugiego <clears throat> człowieka, przepraszam. Miłe słowo, tak? Miłe słowo, znowu to jest takie, no miłe słowo po prostu. Z-, możemy spotkać się dzisiaj z koleżanką, kochane, bo to będzie dzisiaj wasze wyzwanie na dziś, co możemy zrobić, żeby rzeczywiście to, to dobro i tą życzliwość szerzyć. E, miłe słowo, tak, na dzień dobry koleżance powiedzieć, pięknie wyglądasz, ale pięknie dzisiaj wyglądasz, ale piękny dzień, nie wiem, cokolwiek po prostu, czy wchodzicie do um, autobusu, metra, tramwaju i po prostu zamiast czekać, że ktoś się uśmiechnie, zamiast narzekać, że ludzie są po prostu zaspani, <laughs> że są niemili, że w ogóle się nie odzywają, to my możemy zrobić ten pierwszy krok. Zawsze pamiętajcie, kochane, że zawsze zmiany zaczynamy, tak myślę sobie dzisiaj, zaczynamy od siebie. Co jeszcze? No właśnie ten uśmiech, ale co jeszcze z takich drobnych rzeczy, słuchajcie, że bo to znowu nie od razu trzeba jakieś, na jakieś pieniądze, na jakieś a, potrzeby wpłacać, chociaż też można. Nie od razu trzeba budować te szkoły w Afryce, chociaż też można. Nie od razu można robić jakieś, trzeba ogromne rzeczy, ale na przykład ja też sobie tutaj zapisałam, możesz kogoś wysłuchać. Słuchajcie, jak to jest dużo, jak, jaka to, jaka to jest moc, słuchajcie. Ja też się o tym przekonałam, bo wiecie, mówiłam wczoraj, że ja to jestem raczej z tych osób, które nie chcą marudzić, nie chcą mówić, a później się okazuje, że jak ja zostanę wysłuchana przez moją siostrę Anię, czy przez moją przyjaciółkę Olę, czy moją przyjaciółkę Debbie, to od razu po prostu robi się lżej na sercu i, i tak sobie właśnie myślę, jaka to jest moc tego właśnie, tak moc i po prostu niesamowite dobro płynące z takiej banalnej, prostej rzeczy, właśnie, że my zostaniemy przez kogoś wysłuchane. Mm, tutaj mam takie dwa cytaty, kochane. E, e, przygotowałam sobie. Kochać życie to zawsze troszczyć się o drugiego człowieka. To jest cudowne. Natomiast ja chcę Wam jeszcze powiedzieć, a zanim przejdę w ogóle do tego, co ja bym chciała dzisiaj dobrego rob-, zrobić dla kogoś innego i co w ogóle właśnie przyszło w takim <clears throat> najmniej spodziewanym momencie, kiedy ja siedziałam, myślałam sobie, jak ja zakończę to wyzwanie, że chciałabym zrobić coś fajnego, coś dobrego i nagle coś się okazało, że przyszło, ale zanim. Ostatnio, słuchajcie, bardzo często jestem w takiej kawiarni, nie pamiętam, czy to jest Sowa, czy ta druga, już nie, nieistotne. I tam zawsze jest po prostu taka kobieta, <laughs> która <laughs> Że to nigdy się nie uśmiecha i zawsze jest, no przepraszam, ale wykrzywiona i zawsze po prostu jest taka niemiła i nie, nie odpowiada dzień dobry. I wiecie, ja po prostu też stwierdziłam, że okej, no po prostu trudno, ja po prostu zamawiam tą kawę i, mm, i odchodzę. Ale kilka dni temu, kiedy ja miałam bardzo trudne rozmowy, ja tutaj wspominałam, kochane, na szczęście one wczoraj się zakończyły definitywnie. Eee, <laughs> z, to kiedyś opowiem, ale to rzeczywiście chodzi o sprawę szkoły mojej córki i edukację, więc ten temat jest zakończony, szykujemy się do dużych zmian, ale wiecie, w momencie, kiedy tego zakończenia jeszcze nie było, to, to po prostu było bardzo dużo stresu i miałam jeden taki dzień, kiedy rozmawialiśmy rozmowy w nowej szkole, nowe rozmowy w starej szkole, bardzo, w tej starej szkole, w tej obecnej po prostu bardzo trudne, szokujące, zaskakujące i wręcz takie potwierdzające, że że my możemy dużo sami dla siebie zrobić, ale nie możemy oczekiwać, że ktoś inny się zmieni. Ale to nie na dziś, kochane. Ja to na pewno kiedyś o tym opowiem, jakie lekcje płyną przede wszystkim dla mnie, dla nas, bardzo, bardzo takie trudne, ale myślę, że bardzo też wartościowe. Natomiast właśnie, będąc przed tymi rozmowami, byłam po prostu tak zestresowana i idę do tej kawiarni, słuchajcie. <laughs> Idę do tej kawiarni i znowu jest ta pani i <laughs> po prostu jest tak nieuśmiechnięta i taka, e, tak mało zaangażowana i taka po prostu nieszczęśliwa, że ja w końcu do niej podchodzę i patrzę na nią i z takim, wiecie, jak nas dotknie też to samo, to, to może wtedy właśnie jest taki czas na refleksję i na i może właśnie na znalezienie e, sposobu na to, żeby, żeby zrobić coś fajnego, dobrego, mimo że po prostu widać, że po drugiej stronie jest ściana i u mnie ściana i po prostu fatalny dzień. I podchodzę do niej, nie wiem dlaczego, być może na skutek tych wszystkich zmian, być może na skutek tego listopadowego wyzwania, kochane, za które dzisiaj jestem ogromnie wdzięczna. Po prostu wpadłam na pomysł, że może ja coś z tym zrobię, zamiast patrzeć na nią i myśleć sobie, Boże, po prostu znowu jest, znowu jest wykrzywiona. Podeszłam do niej i <laughs> mówię, dzień dobry, ja znowu kawa cappuccino na mleku sojowym. Mówię, czy pani też dzisiaj wstała lewą nogą? Czy pani też zaczęła dzisiaj tak fatalnie dzień? Ona tak patrzy na mnie, mówi, wie pani co, strasznie. I od, od razu obydwie miałyśmy taki uśmiech. Mówi strasznie, mówi, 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 że wstała o czwartej rano, bo o piątej musiała być już w pracy. Nie przyjechał autobus, strasznie zmarzła, jej syn jest, synek jest chory i zaczęłyśmy rozmawiać i po prostu ta rozmowa sama taka właśnie nie atak, dlaczego pani jest taka wykrzywiona i nieuprzejma, tylko gdzieś tam wyjście takie, Boże, ja też, kochana kobieto, i cię rozumiem, więc pogadajmy o tym. Sprawił po prostu, że mimo, że obydwie miałyśmy trudny dzień i trudną sytuację, obydwie od razu byłyśmy uśmiechnięte i pani przyszła, mówi, może ciasteczko? Mówię, bardzo dziękuję, niech pani zje to ciasteczko, bo ja nadal, słuchajcie, od pierwszego lipca bez słodyczy. Więc to było niesamowite, ale też dla mnie, kochane. Ja się przyznaję absolutnie, że ja też zapadam w takie o, w złości. Ja nie jestem w stanie po prostu, ale okazuje się, że jestem gdzieś po pewnym czasie wyjść z takiego myślenia negatywnego i coś zrobić fajnego. Ale wiem, kochane, że to nie jest, że to nie jest łatwe. E, tak myślę sobie mm, Że właśnie, już nawiążę do tego, bo czas leci szybko. E, piszcie, kochane, piszcie, piszcie, widzę, że jesteście, słuchacie, ale piszcie, co możecie dobrego dzisiaj zrobić, co możecie dobrego zrobić, gdzie ta życzliwość jest i od czego ona się zaczyna i co dzisiaj zrobicie, kochane, bo będzie to wyzwanie dla Was. Ale słuchajcie, ja kilka dni temu dostałam zaproszenie do grupy, ja ją teraz wyszukam i postaram się tutaj, kochane, wrzucić od razu e, do grupy, która, <clears throat> która powstała na rzecz dziewczyny, która jest bardzo chora. To jest dziewczyna, słuchajcie, jestem tu raz pierwszy, osłucham sobie dwudziestu lat, super energia, pracuję w sanatorium, spotykam ludzi chorych, narzekają, kochana Jolu, dziękuję, super, cieszę się, że jesteś, mam nadzieję, że tutaj coś dobrego, fajnego <laughs> wyciągniesz również dla, dla siebie. Rzeczywiście dwadzieścia live'ów za nami, ale one nie znikają, one są tutaj, one są też na YouTubie, na profilu Jak Być Szczęśliwą Kobietą Justyna Krawczyk. Słuchajcie, wyszukam sobie tę grupę. Grupa nazywa się Dobro do, dla Adrianny. Kochane, to jest grupa, yy, u, chyba kto ją, kto ją, kto ją założył? Wydaje mi się, że Tereska. Ja dostałam oczywiście informację od Wioli. To jest grupa, słuchajcie, mm, która wspiera Adriannę, wspiera dobrym słowem, wspiera również finansowo. Są tutaj licytacje, możecie wystawić na licytację, kochane, co tylko chcecie. Nie wiem, jakiś przedmiot z domu, jakiś, jakąś porcelanowy talerzyk, co tylko chcecie. Chodzi o to, żeby podzielić się czymś i sprawić, że ludzie będą licytować i wpłacać po prostu na, na konto fundacji dla Adrianny. Już, kochany, patrzę sobie, gdzie ja tutaj jestem, żeby zobaczymy, czy nam się pojawi ten, ten komentarz. Jak wejdziecie sobie na tę grupę, to zobaczycie, widzę siebie, dobrze jestem. <laughs> Dobra, komentarz, grupa. Grupa. E, że Adrianna to jest po prostu cudna, śliczna po prostu istota. Ją, jej nawet nie można nazwać człowiekiem, słuchajcie, bo jak się na nią patrzy, to jest po prostu anioł, istota po prostu niesamowita, która bardzo mocno e, zawsze wspierała inne, inne kobiety. Dobrze, już jest grupa, kochana. Cześć Kasiu, cześć kochana. Mówiłam, e, mówiłam o tobie na samym początku, jeżeli nie słyszałaś, to koniecznie musisz posłuchać, bo dzisiaj mówiłam o twojej życzliwości, o twoim wielkim sercu i o tym, jakie ogromne znaczenie miałaś i miał fakt, że ciebie poznałam. Słuchajcie, jest już tutaj, wrzuciłam grupę, która właśnie, na której odbywa się chociażby licytacja, słuchajcie, mojej książki. I ja myślę sobie, że chciałabym, żeby to była taka, wiecie, książka najdroższa na świecie. Jeżeli chcecie, to możecie licytować książkę, czy jakiekolwiek inne przedmioty, które tam ludzie wrzucają. Mnóstwo kobiet. Jest tam też taka Dorota, Dorota, Dorotka, która w, w sposób fantastyczny mówi o Adrianie, gdzie ona teraz jest. Adriana zachorowała na nowotwór i to taki naprawdę bardzo, bardzo trudny, bardzo skomplikowany. Adriana czuje się No, wiecie, jak to można się czuć. Po prostu bardzo źle, a mimo wszystko bardzo docenia każde dobre słowo. I tak naprawdę, kochane, zbieramy się też tutaj dzisiaj właśnie po to. I ja tutaj też dzisiaj pomyślałam sobie, że ten dwudziesty pierwszy live, ten wyjątkowy na zakończenie, będzie właśnie dla, dla Adriany. Dla cudnej dziewczyny, która po prostu dawała swoją energię i swoje pozytywne myślenie i swój uśmiech i swoją radość po prostu ogromną życia wszystkim dookoła, nie szczędząc <laughs> siebie w tym, w tych działaniach, a dziś to ona potrzebuje pomocy. Można tam jest konto fundacji, możecie wejść sobie na tą grupę i zobaczyć, jak to wygląda. Cześć Kasiu, kochana. E, e, możecie zobaczyć w ogóle, kim Adriana jest, jakie tam filmiki wrzucała, jak tańczyła dla nas wszystkich i śpiewała i rozdawała tam do, tę energię, a dziś po prostu leży i, i, i potrzebuje naszego wsparcia, zarówno finansowego na leczenie, ale również wsparcia taką dobrą energią. Możecie właśnie przelewać pieniądze na konto fundacji, możecie po prostu wysłać jej dobre, dobrą energię, dobre słowo, cokolwiek zrobicie, będzie dobrze. Możecie wrzucić też na licytację jakikolwiek przedmiot, który po prostu chcecie, chcecie, aby posłużył do tego, żeby, żeby zbierać te pieniądze na, na leczenie Adriany. Możecie też licytować moją książkę, ja już sama ją licytuję. Przybijajcie, kochane, <laughs> przybijajcie, kochane i pomagajmy Adrianie. Jest tutaj ta grupa, ja ją wrzuciłam, kochane. Myślę, że to jest to, co dzisiaj bym chciała y, zrobić. Każde dziesięć złotych, wiecie, czasem to tak się wydaje, a tam nie mogę, nie chcę. Jeżeli chcesz, to możesz, bo to nie chodzi o to, żeby przelać tysiąc złotych, żeby przelać sto złotych. Czasami po prostu można przelać dziesięć złotych i dziesięć do dziesięciu, dziesięć do dziesięciu i zbiera się, wiecie, że dupa, duża, duża grupa. Także, kochane, zachę-, zachęcam Was dzisiaj do, do działania. No i co? I czas się żegnać, bo już która jest godzina? Już jest siedemnaście po. Nie wiem, jak to zrobię. <laughs> Bo właśnie dzisiaj ostatni dzień e, i myślę sobie tak przede wszystkim, że to był naprawdę bardzo dobry pomysł, żeby zrobić takie wyzwanie listopadowe, no bo ten listopad to rzeczywiście faktycznie jest, jest, no jest taki trudny, jest zimny, tutaj dużo chorób, tutaj <laughs> kolejna kaszląca osóbka mała leży obok mnie i, i po prostu mam nadzieję tylko, że się nie, ponownie nie rozchoruje. E, szybko robi się ciemno, robi się zimno. No i tak rzeczywiście po prostu ten listopad jest ciężki, bo grudzień już jest inny, wiecie, grudzień już jest, przychodzi Mikołaj do dzieci, um, są święta, później jest styczeń, który szybko leci, bo tam są znowu jakieś przerwa, jakaś, jakieś święta, później są ferie i to do, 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 tej, do tej wiosny po tym później jest jakoś dużo łatwiej. Natomiast ten listopad rzeczywiście okazuje się być naj, najbardziej takim depresyjnym, okazuje się, badania pokazują, miesiącem w roku. Więc powiem Wam, kochane, szczerze, że mnie też to bardzo pomogło, że ja tutaj się stawiałam, mimo że czasami po prostu, wiecie, ledwo po prostu żyłam, bo jechałam gdzieś na szkolenie w Polsce i musiałam się zatrzymywać i po prostu byłam totalnie zmęczona i niewyspana. To jednak mimo wszystko takie zmotywowanie siebie do tego, żeby zrobić coś fajnego i żeby wywiązać się z tego zobowiązania wobec Was, wobec, wobec siebie i żeby mówić jednak o rzeczach, które są ważne, nie zawsze łatwe, ale jednak mimo wszystko prowadzące do pozytywnej zmiany, też bardzo mnie pomógł. I tak jak Wam mówiłam, kochane, e, trudny miesiąc za nami, e, trudne decyzje. Na szczęście już jesteśmy po tych decyzjach i wiecie, po prostu jak kamień, kamień z serca i to wtedy rzeczywiście czujemy, też nagrywałam o tym, kiedy wiemy, że idziemy w dobrą stronę, no to właśnie wtedy, kiedy czujemy się dobrze ze sobą. I tak właśnie rozmawiamy z moim, z moim mężem, no bo to były nasze decyzje. Jak się czujesz? Po prostu takie pytanie, jak się czujesz? Dobrze się czuję. To będzie trudne, to są trudne decyzje, ale dobrze się czuję. I to jest taki właśnie no, bardzo ważne, najważniejsze, że my czujemy po prostu, że to jest dobra decyzja, mimo że bardzo trudna. <clears throat> I że możemy wreszcie postawić krok w nowym, w nową stronę, po prostu. Także, kochane, dla mnie ten listopad też był bardzo ważny, też, <laughs> też bardzo, bardzo istotny. Kasia pisze, pomysł wspaniały, a może grudzień też. Kochana Kasiu, pomyślę, pomyślę jak to tam <laughs> się zorganizować, bo grudzień jest takim miesiącem, kiedy mamy ogrom pracy w związku z nagraniami do nowego kursu online, stylowego kursu Odkryj styl swojej duszy i po prostu wiem, że też z troski o siebie, o swoją rodzinę nie chciałabym przesadzić, a, a już doznałam i wiem, co to znaczy przesadzić. Ale może myślę sobie na przykład o tym, żeby zrobić jakieś poniedziałki ze szczęśliwą kobietą, albo poniedziałki, stylowe poniedziałki, albo ponie- szczęśliwe poniedziałki. Jeszcze nie wiem, kochane, ale myślę, że tak, że odbiór po prostu wasz jest tak wspaniały. I ja tak dobrze się czuję tutaj do was mówiąc i dzieląc się po prostu tym, co w sumie no, mam najlepsze, że, że może rzeczywiście pomyślę o tym i, mm, i coś jeszcze zadziałam, kochane. Także grupa, kochane, wrzuciłam dobro i miłość dla Adrianny, możemy tam licytować, możemy tam wpłacać po prostu pieniądze, każde dziesięć złotych się liczy. Możemy wspierać tą cudną dziewczynę po prostu dobrym słowem, dobrą energią. Ja tam wrzuciłam również swoją książkę, która teraz kosztuje sześćdziesiąt złotych. Niech to będzie najdroższa książka na świecie, kochane, możecie licytować. No i tak już na zakończenie. Dzień dobry, Aniu, witam Cię, kochana, też serdecznie. Um, taki cudny e, cytat mam na koniec. Najlepszym sposobem na poprawienie sobie humoru jest poprawienie humoru wszystkim dookoła. Mark Twain. I ja myślę sobie tak, że ja sobie poprawiałam nastrój i, i ciągnęłam się do góry przez cały listopad i ta energia cały czas we mnie jest i ona będzie po prostu mnie niosła. Ale jeżeli e, sprawiłam choć dla jednej osoby jakąś przyjemność, czy właśnie dałam coś do myślenia, czy sprawiłam, że ten dzień był choć odrobinę lepszy, to no to super, to ja się po prostu czuję mm, szczęśliwa. Witaj, Asiu, kochana. Jak dołączyłaś dopiero teraz, to koniecznie <laughs> musisz, musisz e, odsłuchać tego live'a um, od samego początku. Więc tak, kochane, jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za cały ten listopad, za codzienne poranki o siódmej rano. Wiecie, myślałam po prostu, że to będzie bardzo trudne i czasami było bardzo trudne, ale tak naprawdę właśnie to było takie pokonywanie swoich słabości, e, takie mm, dotrzymywania słowa samej sobie, Wam również, kochane, ale przede wszystkim samej sobie. Trenowanie takiej samodyscypliny to jest bardzo istotne, bo jak to kiedyś ktoś powiedział pięknie, że wolny człowiek to jest właśnie ten, który jest bardzo zdyscyplinowany. Więc ja tej dyscypliny, słuchajcie, tutaj też nabrałam. E, Nie nabrałam jej w kończeniu na czas, <laughs> to widać absolutnie, po prostu już jestem po czasie, nie mogę się z Wami rozstać, kochane. Będę myśleć, co dalej zrobić. Dzisiaj najważniejsze jest to, że chciałam mm, zrobić takie fajne podsumowanie, podziękować Wam serdecznie za wszystkie tutaj komentarze, za to, że byłyście ze mną, za to, że jesteście <laughs> ze mną. A dzisiaj, kochane, wszystkie po prostu zróbmy coś dla Adriany. Zróbmy cokolwiek. Nawet jeżeli nie chcecie, nie możecie przesyłać jej choćby tych dziesięciu złotych, to wejdźcie na grupę, zostawcie dla niej po prostu jakiś cudowny, miły komentarz. Jeżeli możecie, to wrzućcie po prostu coś, na, coś swojego na licytację, będziemy licytować. Jeżeli chcecie, możecie przelać pieniądze dla niej, po prostu na leczenie dla tej dziewczyny, która jest naprawdę bardzo, bardzo poważnie chora. Jeżeli chcecie, możecie licytować również moją książkę Jak być szczęśliwą kobietą piętnaście kroków. Niech to się stanie najdroższa książka na świecie, ale niech to będzie książka i kwota, która, która pomoże po prostu tej cudnej dziewczynie. Ściskam Was już bardzo, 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 bardzo serdecznie. Życzę Wam cudownego dnia, cudownego weekendu i grudzień zaczyna się za chwilę. <laughs> Jej, nie mogę się z Wami rozstać, kochane, nie mogę, ale już uciekam. Dziękuję za to, że byłyście, dziękuję za to, że jesteście. Um, życzę Wam cudownego dnia i jak się robi dobro? No właśnie, może chociażby w taki mały sposób, że tutaj przysyłacie. Dziękuję, Jolu, dziękuję za piękny czas. Dziękuję, Renatko, również dziękuję. Kasiu, sprawiłaś, dałaś nawet nie wiesz jak ogromnie dużo. Bardzo się, kochana, cieszę. Mm. A teraz my, kochane, żebyśmy mnożyły tą dobrą energię i robiły cokolwiek, chociażby był to tylko i wyłącznie mały uśmiech do drugiego człowieka. Myślę, że warto. Ja też się tego uczę, absolutnie. Ja tu jestem pierwsza, pierwsza uczennica w zerówce, <laughs> która się tego uczy. Cudownego dnia, kochane, i do zobaczenia.